Ale że neutral? Cześć diabełu. Oj. Jesteś taką k***a, bracie pierdolony. Ty pierwsze co robisz, jak wchodzę do tego p***nego lobby, to mi ukręcasz łeb. Ty pana braterska k***a. Koniec k***a miłości. Ty jesteś takim śmieciem. Cosplayuję Bladiego, co który aktualnie mówi. Ja nawet nie muszę wchodzić na jego streama, żeby wiedzieć, co on powiedział. <laughs> No sorry, Nexe, no <laughs> tak się wyszło akurat, że byłeś blisko. <laughs> Ty k***a. <laughs> Czyżby neutral? O mój Boże. O mój Boże. Jak to ludzie mówią, w końcu w domu, tak? W końcu w domu. Witajcie. Witajcie, witajcie. Z tej strony najwie- najlepszy podpalacz na świecie. Wszystko ci podpalę, nie? Zaczynając od wielkiego Lorda Mandeiro, kończąc na sami wiecie czym i sami wiecie gdzie, tak? Cześć Flotar, może zdążę cię zdozować. Fajnie by było, albo zdozujemy Kuboksa. Bardzo dużo ludzi w tym miejscu. Nie wydarzyło, nie, no jak to, jak to, jak to, a...
Witam serdecznie. O kurwa.
Wow! Co jest? Jo, co jest?
O, czyli Bomber wleciał w laboratorium po prostu.
Kubok se bombkę postawił. Nie, Warlockiem zabił wszystkich.
Albo Warlock. Albo
Czemu zawsze się takie rzeczy dzieją, jak ja teraz w życiu dostanę kur... Tralsa albo killera? Za każdym razem. A mówię, pójdę do laba, zestakuję się z ludźmi. Mówię sobie, ja pier... nie, bo jeszcze będą podejrzewać, że poszedłem gdzieś w lewo. To poszedłem się, zestakowałem z ludźmi, co się stało, no gówno pierdolone, jeb... Kubox main charakter, kur... pił do lobby, już kur... staje impostora, ma haksy, no. Mam kompleks, rozumiesz? Ja mam kompleks Kuboksa, kurwa. Ziomek jest ewidentnie głównym bohaterem, kurwa, w tej grze zwanej życiem, kurwa. Jestem trzecioplanową postacią, mimo że mam aspiracje na kurwa, coś więcej, no. Może coś fajnego teraz? O, znowu neutral. Neutrale mnie się lubią. Uuu, dobra, ty kurwa, Mandziowska. Wyciągam do ciebie rękę. Wyciągam do ciebie rękę, rozumiesz to? Ty byś nigdy tego pierwszy nie zrobił. Szmato Mandziowska. To, żem wyciągnął kurkę. Tłumaczę, co się wydarzyło. Wampir to jest klasa, która jak ugryzie jedną osobę i ta osoba jest crewmate'em, to wtedy ona staje się też wampirem. I chciałem Mandziowi dać, żeby był wampirem, ale był k***ingiem, więc go zabiłam i w międzyczasie Bloody walnął bombkę, bo każdy był w szoku, co się odbyło. Super się bawię grając w Among Us. Moja ulubiona gra. Wszystko zawsze pod górkę, kurwa. O kur... Chciałem powiedzieć, że widzę Mandzia po raz drugi, mnie musiał... Nie, altruista, gdzie jesteś, jak jesteś potrzebny? Wiedziałem, że mi... Wiedziałem, że mi cuchnął! Cuchnął mi, kurwa! Cuchnął, cuchnął przy tych światłach. Dziwne to było, wiedziałem!
Czy jestem in love w diabeł akurat? Tak.
No jak tylko raz, dwa, trzy.
Nie, nie, to za dużo było, kurwa, za dużo. Będę szczery, nie? Idę w balato grać. Miłego, nie, nie róbcie tasków, bo nie ma sensu. Ja już nie wiem, czy szmato miałeś lowesa, więc nie mogłam cię ugryźć jako wampir. Chciałem ci dać grę wampirem, szmato obszczona. <laughs> Uuu. Crewmate, there is... <laughs> Mama, mama, mandzio, o, wiem, że mnie widzisz i zostaw mnie już proszę. Wypierdolę reaktora. Zdrada lewego reaktora nastąpiła. Tak naprawdę to nie, po prostu zostawiłem mojego mm, najwierniejszego redaktora na miejscu, żeby mógł patrolować stan lewego reaktora. Ja sam będę chodził w staku. O, albo nie, bo oczywiście kur... fan transporter musiał przytepać mnie z Mandziem, nie? Ja wam mówię, widzowie, to są wszyscy są fani. Zwróćcie uwagę, że to się powtarza regularnie. Jakby mnie ktoś raz tepnął, czy dwa, to luz, nie? Ale co rundę regularnie. Przysięgam wam. My z Mandziem po prostu mamy fanów. To jest lobby z widzami. Medium nie żyje, mamy inżyniera. I to nie był Venerer, to był znowu transporter, który ewidentnie...
Dobra.
Ja pier... O ja pier...
Gdzie ciało zgłosiłeś?
O ja...
Na wejście do laboratorium.
O dole.
Tak.
Już wiem, dlaczego w ostatniej sesji w Among Us trwały dwadzieścia dwie godziny, nie i nie więcej. Naprawdę ja już wszystko wiem. Ja już wiem, bo to się naprawdę odechciewa grać, nie? Ciągle te pany, ciągle wszystko. Ja nie wiem, dzisiaj transporter za każdym razem jak żyje to tepa. To nie był went, went, tepek, tylko ktoś oczywiście pazernie mnie kurwa z tego spota mnie tepnął, chciałem na niego wrócić, oczywiście ginę. Ja pier... Ja mi się wydaje, że Mandzio jest po prostu wychillowanym ziomeczkiem, który ma czterysta godzin, a nie tysiąc dwieście i po prostu czasami zdarzy mu się popełnić błąd, prawda? Ale to nie znaczy, że powinniśmy go teraz... Yy, powinniśmy, powinniśmy go teraz, yy, nie wiem, wyzywać czy coś, ponieważ...
Tak,
Ja w ogóle dzisiaj jakiś
Ma, ma, Mandzio po prostu popełnił błąd, prawda? I to tyle.
Nie, nie.
Dobra, Mandzio, to kogo wygłosowujemy, bo musimy podjąć jakieś decyzje.
Nexe.
Nexe.
Eee...
No i mi się to podoba.
Nie, no ja to skipuję.
Nie no, skipujemy, skipujemy.
Dobra, powiem tak, jeżeli faktycznie zagłosowaliście na mnie, oddaję swój głos na siebie, tylko po to, żeby iść się na Minecraft, bo to jest obleśne, obleśne.
Pewnie,
Nie, daliście mi wołty, zanim podążyłem się słowem odzywać, to jest obleśne.
Nie no, skipujemy.
Skipnęliśmy.
Aha.
Ja pier...
Fantastycznie, dziękuję.
Bardziej niż ja.
Dziękuję za gry, było bardzo miło dziś.
Ale to, ale Pewnie to był Exe i Mandzio wygrał w tym momencie.
We wtorek kolejny, Nexe.
Dobra, trzymaj się, Nexe,
Bywajcie, pa pa.
Wtorek czy środa, Nexe?
Nie wiem, nigdy ja mogę. E, obleśne. Nie dali mi dojść do słowa i zwołtowali, bo Mandzio tak powiedział. Idę po prostu na Minecraft. Idę po prostu na Minecraft. Dasz mi to gia, czy tak będziesz biegał za mną? Coś te kamery dalej patrzy.
<laughs> Nie widział tego mandzio.
Byłem na kamerach i przez ostatnie dwie sekundy wyszedłem już z kamer, ponieważ widziałem, jak nad elektrikalem Peciu stał w miejscu, gdzie był went. I tak czekałem, czy Peciu właśnie do mnie podbiegnie na security i że mnie trzaśnie. Ale co ciekawe, tuż przed zgłoszeniem przycisku pojawił się obok mnie nie Peciu, a Nexe. I wyglądało to tak, albo jakby się odsłupował, albo jakby był escapistem. Bardziej bym celował w stronę escapista. Jestem przekonany, że widziałem Nexe, nikt inny mi się nie przewidział, pojawił się znikąd.
Czyli widział. Słuchaj, Mandzio, bo to jest niesamowite, że uważasz, że pojawiłem się tam znikąd, ponieważ wbiegłem tam własnymi kroczkami. Wiem, że nie umiem chodzić ogólnie, ale w tym przypadku wszedłem w, to, w te kamery jak...
A skąd tam biegłeś?
ja Rozumiem, ja rozumiem, rozumiem,
jak ty w steka jakiegoś dobrego, wiesz, o co chodzi. No to, no to może jakiś błąd powa. No anyway, u mnie, u mnie po prostu wchodziłem w tym na kamery, nie?
Którą stroną wchodziłeś na kamerę?
No.
No wchodziłem o do dwa. Z góry i...
Nie, dobra, on kłamie, on kłamie, on kłamie.
No i mamy cię, escapiście.
Ajaj, Nie no.
Masz szczęście, że nie ma wigilanta żadnego, bo już by dawno cię zestrzelił w tym momencie.
Nexe, Nexe.
Ale na...
Tyle wystarczy.
Ajajaj.
So, sorry,
Bardzo mi przykro.
Forteler.
Syzyf, no bywa, nie? Niefortunne jedyne co się stało, to fakt, że on stał w kamerach i nie miał ich odklikanych. To było, to było niefortunne. Oj, teraz mam crewmate'a, więc pewnie przeżyję do końca życia. No dosłownie. Gdzie idziesz? Mandziozo? O, jestem wampirem? Ej, jestem wampirem, który się w tym momencie skanuje.
Siema. Yy, Katon, czy zostałeś tepnięty?
Nathan, A B, ja czyści.
Yy, dobra, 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 dobra. Okej, bo myślałem, że Mangi jest morphingiem i się zamienił w Katona, ale jeżeli to było T P, to jeszcze to ma sens.
A B wyciągnął do mnie rękę.
E, Z Nexe i Natanem, więc my w trójkę jesteśmy czyści.
Nie wierzę w to.
E, Mandzio też tego nie mógł, ale gdzie jest ciało jeszcze, tylko mi powiedz.
Dobra. Ale to było przycisk chyba.
Nie wiem, ja widziałem, że Mangi się nagle zamienia w Katona.
czekaj, czekaj,
A B powierzył mi swoją krew.
A drugie, drugie musi być mega świeże zaraz przed przyciskiem.
Fortel już atakuje.
Fortel zaatakował.
To jest właśnie słabe w tej roli, że, że potem wylatujesz.
Dobra, nie mów, co jest słabe, a co nie jest słabe, gramy. Nic nie jest słabe, jest cudownie, k***a.
Ja mam pytanie.
Nie, no po co bym zmarnował przycisk? Ja, myślałem, że Mangi Morphling.
ja mam pytanie, czy, Czy przyjaciel Nexe też może być moim przyjacielem? Byłoby mi miło, dziękuję.
Co?
Natan pewnie. Ja nie, nie mam pojęcia za bardzo, co robi ten wampir, szczerze. Ale wiem plus minus tyle, że co teraz robi maybe. Ja nie mogę bajtnąć. Nie mam bajta, trzy sekundy bajt.
Timelord kogoś wskrzesił.
Bladi też to widział, no.
Tak, wskrzesił, Blaki.
Aha, o, Bladi nie żyje.
Nie żyje.
O, to ciekawe.
To on musiał zabić.
No,
Jeszcze, jeszcze jedna osoba.
Ale tam było obok mnie jeszcze dwóch zabijających.
Ale Przy reporcie kogoś zabiłem.
Był, raz, że był zabijający, to jeden wskoczył do Wenta, a drugi chyba na ostatnie.
No to to nie byłem ja, ani chyba A B.
Czekaj, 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 kto to zgłosił?
Ja,
tak.
Bladi, to jest... K***a, przecież ty i zgłosiłeś, typie.
A czemu sugerujesz, że on od razu zgłosił, bo jest takim
To nie było, to byłem- ja widziałem te
No bo widziałem, jak padał kilo obok
Nie,
ciało.
mnie i zgłoszenie od razu po zabiciu.
Po prostu zgłosiłem
To nie te ciało, ja zgłaszałem te po lewej. ja te ciało, kiedy pa...
Dobra, no jest jeszcze ale to jest To jest plus.
Ja zgłosiłem, kiedy te padało ciało. Wciskałem przycisk i w tym momencie widziałem, że pada ciało, no tam po prawej stronie.
No po prawej stronie, tak.
Ja, no, No tak, no.
No to jest jeszcze jedna osoba zabijająca tam.
Więc- tak, tak. Czyli diabeł-
Jeżeli to nie ty niby zabiłeś,
Dobrze, Mandzio, możesz być przyjacielem Nexy.
Diabeł też nie zabił. Y, wychodzi na to w tym przypadku.
No.
Y, no i co? No i ktoś zabił, jak były ten sabotaż.
Nie ja, nie Nathan, nie Mandzia nie widziałem, nie A B.
Ja nie wiem, skąd wy możecie podejrzewać kogoś.
Tak, tak. Ja potwierdzam
Ja nic nie widziałem.
Chciałem poprowadzić negocjacje, które mam nadzieję, że wybrzmiały z mojej strony. Jak nie, będę niestety bardzo zawiedziony.
Tak, właśnie tak.
Czemu na mnie ktoś zagłosował?
A wiesz dlaczego pewnie?
mis- misklik, sorry.
Bo czcionka się pogrubia.
Okej.
Nie no, nie zmieni ci kanciastej trójki na...
Wybaczamy. Czekam przy obrazkach.
W tej rundzie akurat bym nic nie zabijał. Wolałbym zagrać bezpiecznie.
Powiem to.
No.
Przepraszam cię bardzo, bo mi nawet pisałeś na priv, że ostatnio nie idzie najlepiej z tą grą. Ale wiem, że ktoś w tej rundzie był dobry i stał się wampirem i też chciałem być wampirem i darwałem szal, dawałem znak info, że chcę być wampirem.
To o mnie chodzi.
I przez dwie rundy nie zostałem ugryziony, jestem w***ny.
Ale jak masz
Nexe jest wampirem.
Kiedy masz dwanaście lat i
Przecież ja się... O, ty jesteś idiotą.
Jest wampirem.
Ty jesteś idiotą.
Jest wampirem.
Jesteś, Mandzio, totalnym kretynem.
Okej, czyli chcesz powiedzieć, że zamiast od razu nam powiedzieć, że coś nam grozi, to patrzyłeś na czubek własnego nosa?
Ale czekaj.
O, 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 to chodziło.
Foteler, o.
Opa!
Ja pier... Ja wiedziałem, że mam milion fanów w tych lobby, ale żebyś, żeby ch- pierwsza gra Bladi zabija mnie w pierwszej, a w drugiej że ty mnie serujesz, serujesz jako pierwszego, jesteście obrzydliwi. Naprawdę k***, lobby fanów, to jest lobby p***onych fanów. A oczywiście, że nie mam psychy, bo to jest kolejny k***, raz. Nerwy w konserwy, moje k***, nerwy nie istnieją w tym lobby. Od tygodnia, nie że od tygodnia, że siedem dni, tylko od siedmiu sesji nie da się grać w tą grę z nimi, rozumiesz? I widzowie, ja nie chcę, żeby to wybrzmiało nagle, że tu chodzi o Mandzia czy o Bladiego, bo mnie teraz zabili. Nie. To po prostu był trigger. Tu chodzi o siedem sesji ostatnich, które były tragiczne po prostu. Mandzio robi content, niech se robi content. O Mandzio, do Mandzio mam akurat najmniejszy problem ze wszystkich spoceńców, bo on przynajmniej robi content i robi, że jest śmiesznie, rozumiesz? Przepraszam za ten rage, ale już k***, pękł mi balonik z ostatnich k***, siedmiu sesji, wiesz? O, nie wierzę! Nie wierzę! I jeszcze powiedz mi, że Warlock. Tak, kur... <laughs> Żygać mi się chce, nie? Tak, taki impostor to nie impostor, przysięgam.
Siemano.
No żeż po co to zgłaszasz, mordeczko?
Dlatego, że osobę, którą goniłem i tak skoczyła do Wenta, więc...
kochana? A, ale my, czeka my czekaliśmy przy innym killu, żeby zobaczyć, kto to jest.
Przy mnie ktoś zabił, przy mnie ktoś zabił, przy mnie ktoś zabił.
Ja mam lobby rozwalone.
Ej, to był w labach.
Na komsach, tak, na komsach, po
Green Warlock Dead.
Ja od, ja od dołu patrzyłem, ja od dołu patrzyłem.
prawej stronie od komsów.
Tak, generalnie
na
W labach są dwa ciała.
trzy, trzy fragi, trzy fragi zrobiły, zostały zrobione przy, przy Labie.
Bomba jakaś? Warlock?
Nie, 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 lamba, nie bomba.
Nie?
Jest normalne kille w dwóch różnych miejscach w labach.
Tak, dwa kile są właśnie przy wejściu, a jedno jest głębiej.
Ale raczej jest, raczej jest bomber jak coś. Raczej jest bomber.
I jedna osoba zabiła na moich oczach, jak była, jak był ten, właśnie ten, biegłem za nią, ale wskoczyła do Wenta.
Ja stoję przy dekontaminacji górnej, obok mnie ktoś też stoi.
Dekontaminacji to ja chyba.
To ty chyba Kubox w takim razie, no to dobra, no to, to nie Kubox.
No.
Bo ja byłem, ja byłem w środku e, i ja wyszedłem z górnej dekontaminacji, bo widziałem, jak ciało właśnie Eybiego padło przez drzwi.
I ogólnie jeszcze tylko dodam, mogę chwileczkę, że te drugie ciała, bo dwa obok siebie padły w, przy laboratorium, mi się wydaje, że to był Warlock, bo dwa, dwie jakby obok siebie padły, tak mi się wydaje.
Mm.
Albo ewentualnie Roberci.
Albo Roberci,
Albo Roberci.
Mówią, że są w różnych miejscach te ciała.
Czyli je, dwa ciała są na wejściu do laba, tak Bloody, tak Bloody?
Ale obok siebie są. Yy, trochę w korytarzu, nie? na wejściu.
Dobra, czyli dwa ciała są w korytarzu, jedno ciało Eybiego jest przed górnym, e, przed górną dekontaminacją.
Tak.
Czyli co, jakby, czyli były dwa fragi na sobie i jeszcze
Okej.
W labach.
jedna osoba później odwalona w innym jeszcze miejscu, tak?
W storage'u albo w komsach, tak?
Przy mnie przy komunikacji.
Przy komunikacji.
Ja Nie wiem, nie wiem kto to jest, no bo jest są komsy, ale...
A kto wbiegł, a kto wbiegł teraz do... Bo ktoś wbiegł do meda i ja się z nim mijałem, odbiegając od ciała. Kto to był?
To możliwe, że to ja byłem generalnie, nie? To ja możliwe, że byłem, bo ten pierwszy frag zobaczyłem, że on leży, wybiegłem za meda, wtedy był Time Lord, cofnęło mnie, pobiegłem w prawo i w labach właśnie przy tam dekontaminacji był drugi frag.
Mangetsu, V G Z, co powiecie?
Ja powiem tyle, że stoję cały czas na dropshipie, bo ja się nie mogę ruszyć.
Zielone, ciało, zielone ciało jest przy komsach na pewno i dobiegałem z tych security.
okay, Mangetsu?
W ogóle Time Lord ci w idealnym miejscu wtedy odradził. Nie wiem, kogo samplowałem, pojęcia bo tego nie mam. Tu, tu, turu. I to jest Bloody może. Chill guys. Zaraz jakaś bomba by za chwilę była. Już jestem impostorem, więc raczej chills, nie?
Ogólnie Time Lord mnie zepsuł i nie mam funkcji swojej roli i jedna osoba nadal jest komsem biegającym dzikim.
Dobra, ku... y,
No,
Jeżeli, jeżeli macie zbudowane, to macie wyjść.
To może być A to nie mógł być W N R R?
Ja wejdę, no.
Nie mógł to być W N R R?
Nie ma włączonego.
A, dobra.
Hmm.
Dobra, co się stało?
Mailing, kto, kto cię zabił? Kto cię zabił? Bo Mailing
Czerwone, czerwone łapki, jest ten inwy... In...
Czyli Patmas. Tak? Nie?
Ja jestem czarny. <laughs> Ja jestem czarny.
Nie, nie, na, Nie, na Getsu nie jest
Ale łapki, masz, masz strój czerwo, czerwony.
Wyjątkowo nie jestem
To nie na Getsu, Kubox, no.
Kubox.
No
Ale nie, ja byłem w labach, ja byłem w labach teraz.
Diabeł też, diabeł też jest
Diabeł Kubox, no.
Nie widziałem cię, Kubox.
Nie, nie, nie.
Widziałem cię, tak, ale- Ale nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
Ja, ja nie, ja nie zabiłem.
Ale co, bo ktoś cię zabił i Time Lord cofnął i żyjesz jednak, o to chodzi?
Tak, krzyczałam i nagle żyję.
Ej, no to diabeł jest drugi czerwony.
Ej, ale słuchajcie, pamiętajcie, że jest naprawio naprawiona jest rzecz i jeżeli jest teraz twistowany neck, no to mógł to być Morphling zabijający.
I- Dwa.
Ale mała
No.
Ogólnie tak, ja, ja powiem tak, byłem w y, labie, przebiegałem przez Bladiego, zrobiłem taska, tam chyba był też Nexe, w ogóle Mandzio się trzymał z Patmazem, bo
Ej, światło mi spadło.
Tak.
biegłem właśnie do Office'a. No i
Patmas mi pokazywał nowe buty.
Zostałem pieskiem Mandzia.
No to nie wiem, no ja tego nie zabiłem, nie?
Czekaj, czerwony jest obliczalny.
No, ale to czekaj, to Miley mówi, że...
Co?
Nie, A, czerwony, no to chodzi ci o nick.
Jak jestem czerwony?
No to tak, to znaczy, Że...
Nie, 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 nie.
No to, to znaczy że ten.
Nie, on-
To znaczy, że jest ten, że ma postać neutralną albo zabijającą.
A on jest śliwkowy, Plam, plam jest śliwkowy.
On jest śliwkowy, no.
To był obliczalny.
A, obliczalny jednak.
A czemu mówisz, że czerwony?
No jak ja? Gdzie? Z jakiej racji ja?
On jest fioletowy.
On jest plum. Plum to fiolet. Ciemny.
My jesteś daltonistką, Miley, jak coś to ok, to tylko musisz powiedzieć wtedy.
Jestem po prostu mm, impostorem. W sensie tym, nawet
A, rozumiem,
A,
tutaj tak nie umiem grać, to proszę.
co?
O ja.
Nie, luz, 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 ale to w końcu czerwony czy, czy obliczalny, czy jak?
Luz, luz, luz. Dobra, Wyrzucić, tak? Tylko, że nie wiesz, jak do tego mamy doprowadzić, tak?
To chcesz wyrzucić obliczalnego.
Tak, to był, to był obliczalny, tak.
Ale o co
A, czyli obliczalny
No dobra.
Dobra, no to dobra.
czysty. <laughs> Ja go, ja skipuję, rozumiem.
Nie no, to o co chodzi w ogóle?
Sorry, obliczalny, ale...
Nie, no, Miley mówi, że jesteś- jesteś ten,
Egze, egze, egze. Kubox albo skip, imo.
No jak ja? Jak mówię, że przy Bladim byłem, później zbiegłem.
A kurde, rzeczywiście mogłem na Kuboksa zagłosować, zmarnowałem swój głos.
To nie ja.
No, ale Kubox y, w tej, no w tej rundzie chyba nie mógł.
No w tej rundzie to
Nie, ale to, tamtej.
ale Ewentualnie w tamtej
fraga nie było, nie?
Ja nic nie rozumiem.
jakoś.
No w tamtej mówiłem już swojego pafa. I był Mandzio w dekontaminacji, który się cofał, więc...
Tak, ale- Ale wiesz co, mogła to jeszcze być bomba, tak sobie analizuję.
A, a to były dwie, ale to nie, to w labach były dwie osobne kile. Nie były razem.
Nie, to Warlock.
Ups.
Czyli jednak on był.
Najlepsze, że nikt na niego nie zgłosował nawet.
To po nic sobie to zrobił.
Nexe core, gdy dostaje impostora, by the way. Życie, życie jest nowelą, raz przyjazną, a raz wrogą. Czasem chcesz się pożalić, ale nie masz do kogo.
Po co to Jezus Mario!
No i bardzo słaby report, bardzo słaby. Nie, Peciu leci, Peciu leci za ten report, nie?
Co to było, by the way?
Osoba biegła w prawo i goniłem go, myślałem, że naprawi się komsy i go dogonię i kurde, zgłoszenie poszło.
Może ktoś
Tak, ja wyszedłem z komsy, znalazłem ciało i widziałem, jak ty biegłeś.
Nie wiem w ogóle-
Tylko że ja mam gierkę zbugowaną. I później i widziałem, ktoś zabił i widziałem tylko ciebie, jak biegłeś w prawą stronę.
Ja widziałem ciało szare i on pobiegł do ja
Ja widziałem każdego na szaro, tylko ty, ty, miałeś, ty miałeś u mnie kolor jakikolwiek.
Czy my będziemy nadal udawać, że Mailin nie jest impostorem? Czy...
A czemu?
Ale ja nie jestem impostorem.
Sprzedała obliczalnego, bo widziała go na czerwono jako kolegę impostora?
Cześć, co, co, co?
Co?
No tak to zrozumiałem.
Nie, ja, ja widzę, ja widzę łapki ludzi, bo mam taką rolę.
Też tak zrozumiałem.
A, dobra, wiem, o co jej chodzi, dobra.
Dobra.
Ona jest niewinna. To-
Dobra, no to z tego killa można wyczyścić w sumie tego, co zgłosił niepotrzebnie to ciało.
Dobrze, nie.
Kto tam jeszcze był?
Ja byłem obok.
No, wy byliście tam, ja byłem, no to tak naprawdę...
Musimy się przepytać resztę osób. Diabeł, gdzie ty byłeś?
Ja byłem w labach jak coś.
Ja byłem w labach też, no.
Byliście, widzieliście się?
Ja nie widziałem diabełu, ale byłem...
No, ciężko, ja też go nie widziałem.
Ja byłem na skanie i potem jestem teraz, skończyłem w środku. Taki mit, co centralnie na napisie ory. Laboratory. Tory.
Ja
Ja wcześniej jestem na wejściu, na wejściu jestem w labach.
Eee...
Ja jestem nad storage'em i biegnę w kierunku komunikacji.
Ty dobra, to ja mam pytanie. Peciu, co ty widziałeś w ogóle? W sensie z tym mag Mangetsem jakby tam...
Ja byłam na Vitalsach, ale później...
Pociągnąć, wiem.
No właściwie wiem, że, wiem, że chcesz Mangetsu pociągnąć i dlatego mnie to dziwi, wiesz?
jak się
No jakbyś tak, wiesz, tak wykorzystywał sytuację jakby, bo dla mnie, no jakby, ale będę szczery, będę szczery, będę szczery, mi
Nie, nie, nie,
Tak szczerze, tak szczerze,
najbardziej, tak szczerze, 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 mi najbardziej Kubok z pierwszej rundy dalej.
Tak.
E, tym bardziej, że, tym bardziej, że Mandzio już nie
Fake.
Czerwone stopy,
że czerwony jest,
żyje, a oni tam byli oboje w dwóch, więc y, to jest raczej sto procent.
Nie, nie, nie. Mandzio to chyba teraz padł, co nie? Tam w lewym dolnym.
Bladi widziałem, że pada, a Mandzio... Co? Skąd wiedziałeś?
No bo mówiliście.
Ja tylko Bladiego widziałem.
No ale Mandzio też nie żyje przecież.
A został zgłoszony Mandzio czy Bladi?
Bladi został zgłoszony, ale Mandzio nie żyje.
Znaczy jakiś double, nie? Mm.
No.
Nie, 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 Bladi padł sam na komsach, Mandzio musiał gdzieś indziej paść.
Ja widziałem coś takiego, że... że...
Dobra, nie mamy czasu, no ja, ja głosuję na Kuboksa jak coś, nie?
To nie ja, Nexe. Skip. A, dobra, to Mangetsu i Nexe w takim razie.
To tak, bo, chce, bo chcemy siebie wywołtować.
kill padł w lewym dolnym rogu.
Tak, tak, tak. Ale żyjesz, zobacz.
Double kill padł w lewym dolnym rogu, pamiętajcie moje słowa. Jestem ostatnim wiernym.
Stary, to nie jest, to nie jest The Traitor, żebyś tak tutaj był.
Kurde, kłopoty, że nie wyleciał. Giga kłopoty. Giga kłopoty. Czekaj, Patmas jest tam. Peciu ma zbugowaną gierkę. Co się tutaj dzieje? Chilling. Biorę Pecia. Tam jest bardzo dużo ludzi w jednym momencie, w jednym miejscu. Mamy jednego killera jeszcze, nie? Tylko nie wiem, kto nim jest za bardzo. No on już nie ma przycisku, prawda? Prawda. Weteran. Syzyf core. Syzyf core. Syzyf core. To wszystko, co miało pójść nie tak, to poszło nie tak, no. Obleśne są te gry w tego Among Usa. Pozdrawiam każdego widza na YouTubie, który ogląda kolejną kompilację Syzyfa, bo ta gra na pewno tam trafi. <laughs> Zostawcie suba, łapkę w górę i wspominam najlepsze streamy na tej p***onej planecie zwanej Ziemią i w tym kraju zwanym Polska. Wstępne na Twitch T V slash Nexe Podłoga, dokładnie tak. Morphling, Morphling, Morphling. Morphling Janitor. I gdzie jest trzeci impostor? Ja muszę zacząć trzeciego impostora, nie?
Mangetsu.
I, i trzeci impostor jest, uwaga, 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 uwaga.
Mangetsu, trzeci raz pod rząd jest
Undertaker! I jeszcze się wyjechał.
No on jest tu grę, on jest tu grę.
Impostor, Nexe jako impostor, Kore, odcinek!
To było next. Chodzę sobie z elektryka w dół i kurwa Mangetsu ciągnie ciało i wskakuje do wenta.
Ja
No niezła, niezła wymówka jako egze, No,
Jest to prawda.
Dobra, wiem.
Przepraszam, Mangetsu.
Ja wierzę, bo widziałam go.
Czemu ty zawsze, zawsze
Oj, przez, przez sekundę się zastanawiałem, żeby cię nie wydać, Mangetsu.
Wy nawet nie macie pojęcia, jak mi się grać odechciało.
No tak.
Skip Bloody?
Nie, nie, na jego zagłosowałem.
No, ja też powinienem, sorry for L, na drugi raz zagłosuję.
Widzę, że dobrze trafiłeś impot, świetnie trafiłeś, tak.
Nie,
Jestem drugi raz impostorem, drugi raz morflinga dostaję, drugi raz mój impostor się wypierdolił jak debil w pierwszej rundzie i drugi raz nie mam gesa, kurwa. Czy coś może być, może pójść nie tak? Szczerze, już wolę crewmate'a dostać, bo wtedy wiem, że przynajmniej mogę mieć ale co tam diabełku robimy? Ho, biegamy razem, wy... po prostu. Zabijamy, kurwa, sami swoi, prawda? Chodzę z diabłem całą rundę. Sprzątaj go, fantastycznie. <laughs> I nar. Tragiczne role, tragiczna gra, tragiczne scenariusze. No szczerze, po prostu tragedia. Czekaj, jeszcze sam to naprawię. No po mnie nie da się naprawić, dobra. Bardzo dużo ludzi. <laughs> Tak trzeba grać i tyle, nie? Co my się tu będziemy męczyć? Sprzątaj, diabeł, sprzątaj. Jakby jutro miała nie być. O, jeszcze ten. Shape, jeszcze chodź, chodź, diabeł, chodź, chodź, chodź. Go to Among Us, nie? Na w***ce klikam każdego po prostu, co kurwa. No i tak się właśnie robi, nie? Tak się robi dymens. Tak się robi dymens.
Ja pi... duo tutaj chowaczy ciał. Jo, wszystko schowali. Co za po... gówno. Schowali pół lobby. Kto biega we dwójkę?
Ty z Nawcią widziałem.
Co? Ja Nawci nawet w tej grze nie widziałem.
Diabeł z Nexe biegają razem, byli w O dwa.
No w O dwa z nim byłem, robił download i to tyle, co
No, byli, byli w O dwa,
ja Questy i przecież stałem później z tobą.
go widziałem. I widziałem jeszcze...
Później robiłem sobie kabelki i poszedłem na górę.
Kogo jeszcze widziałem? No widziałem ciebie z Nawcią, ewentualnie Kamilek
Nexe, Nexe stał na
Ja nie widziałam
migał.
drzewku, a, A diabeł...
Eybiego ani razu.
Ja ciebie widziałem w O dwa.
no właśnie, ja też nie widziałem Nawci ani razu.
No tak, w O dwa byłem, w O dwa byłem, to prawda, no.
No tak, no.
No ale co dalej?
To najwyżej przy komsach, gdzie byli wszyscy. Ale no ogólnie no to naj, najbardziej diabeł z Nexe.
Ja diabełka widziałem tylko w O dwa,
Którzy byli w O dwa.
Tak, z O dwa było tak.
tylko i wyłącznie.
Ja byłem najpierw, wyrzucałem śmieci, Nawcia stałaś przy mnie, Nexe rzeczywiście później gdzieś tam odbiegał, ale chyba z drzewka chodził, jak ja go widziałem.
Tak.
Później było, y, robiłem kabelki, zrobiłem na szybko kabelki, poszedłem w górę do komsów, tfu, do elektrikala. Przeszliśmy y, do prawej strony i odpaliły się komsy. No i rzeczywiście podszedłem do komsy, przy komsach już Nexe stał wtedy.
Naprawiłem te komsy, to prawda, i obok jeszcze był Kamilek wtedy.
Później też byli wszyscy tam, bo ja też próbowałem stać, ale ja te komsy nie ogarniam, kurwa. Doszedłem na Nexę, a nie z nim byłem.
Doszedłeś
<laughs> Ja, ja, jak to brzmi?
No tak, ładny chłopak jest, to mu doszedłem, bo to e, słyszałem, że lecą nogi, kur...
Ale kurwa,
Dobra, moja opinia. E, A B sam sprzątał ciała i teraz tutaj zszokowanego przyciskiem.
Ta, ta, totalnie, dlatego nie robiłbym tego dalej, tylko zgłaszałbym teraz przycisk, no.
No ja nie wiem, co ty tam masz w swoich tysiącach dwustu godzin, tak?
Nie wiem, Powiem wam, że Nexe jak od razu
Jakie tam pomysły?
Nie, no.
próbuje na A B'ego i na mnie zrzucać.
Nie, nie na ciebie, po prostu A B odwalnął przycisk i krzyczy, o kur...
to
ktoś posprzątał.
No,
No ja w sumie tylko mówię, kogo widziałem w dwójkach. Widziałem ciebie i Biego raz. No widziałem Pecia w, od...
O,
widziałem Pecia w odwale, to, był, to było obok mnie, no i tak samo w tym odwale jeszcze był wtedy diabeł. Ja z diabłem się nie trzymałem. No ja nie mam innych podejrzeń, więc moim podejrzeniem jest fakt, że A B raczej...
Z A B'im, bo ja z A B
Jak jesteś fortelerem, weź strzel w Kamilka, bo jak ja byłem Ej, ja
Nie jestem fortelerem, ja
byłem...
No bo jak ja byłem impostorem z Kamilkiem, to on był kiedyś tam, to on był janitorem i biegał za mną, żeby sprzątać ciała. Więc to brzmi jak idealna rola dla niego.
<laughs> No ale, o Jezu, kiedy to było?
A ktoś widział, No ale dobra, ktoś widział Kamilka czy nie?
było?
Bo ja, ja, ja stary cię widziałem w medzie, ja tam przyklikiwałem rakietkę, to ty tam byłeś w tamtym momencie, ale nie wiem, co ty potem zrobiłeś.
Widziałem go pod koniec rundy, tak dziesięć sekund przed końcem rundy pod prawym reaktorem.
No coś tam byłem, no.
Nie wiem, śmierdzi mi Nexe.
Ja bym Kamilka wywalił, ale nie wiem.
No dobra.
No nie, no czemu mnie? Ja
Dobra, ja zaufam Medardowi. Ale imo bardziej to jest A B niż Kamilek, ale to tylko moje zdanie.
dobra, Jeśli, jeśli przeżyje, diabeł jest drugi.
Był już potencjał na fajną grę, ale wiadomo, no oczywiście, że nie... Na chuj w to. Trzymaj się, diabełku, trzymaj kciuki, trzymam kciuki, nie? Spokojnie, widzowie, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku jakaś gra mi wyjdzie. Wierzę. <laughs>
Słuchajcie, jeżeli próbuję się oczyścić, jeżeli Medard mówi, że to było jak by wyłączony reaktor, to ja tym bardziej...
On nie wygra tego, Medard w ogóle ma Survivora.
Ja, ja mam,
nie, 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 Kamilek, Kamilek wydaje mi się, że nie.
Ja mam wrażenie, że diabeł zabijałby trochę więcej.
No właśnie tak, kurde, to typowa Kamilkowa gra, tak jakby się zgadzało, on był janitorem, nie?
Na reaktorze, jak byłem sam z nim jeszcze w tym pierwszym reaktorze, który był, jak byliśmy we dwójkę, to...
Kamilek, Ej, dobra, Gutelnik istnieje, Gutelnik istnieje!
Kamilka, dokończcie te dwa taski, a ciebie diabeła.
ja...
Mi, mi zostały taski chyba tylko już.
Good ending, let's go, let's go!
Minęły dwie minuty gry i...
Kamilek to nie jest moim zdaniem.
Jezu, no czemu k*** nie znowu, czemu nie? Ja nic nie zrobiłem
czemu na siebie?
Bo jesteś p***lonym goatem pewniaczków, let's go, good ending istnieje! Let's go! Brawo, brawo, brawo! Kills pięć, by the way. <laughs>